Moi drodzy, to był tak zwany performance artystyczny. Mam nadzieję, że wam się podobał, a ja chciałem was bardzo serdecznie zaprosić dzisiaj o godzinie dziewiętnastej, dzisiaj, czyli w niedzielę, dziewiętnastej, no wiecie, z małym marginesem błędu do dziewiętnastej piętnaście, dwadzieścia mogę się spóźnić, na superancki livestream na moim kanale na Hitbox, Hitbox T V Niklaus. Oczywiście macie link, odnośnik do tego kanału mojego na Hitboxie w opisie. Będziemy grać we fajne gry, w Overwatcha, w Dead by Daylight, które ostatnio bardzo się przyjęło. Ale co najważniejsze, będziemy gry rozdawać. Będę rozlosowywał gry pomiędzy followerów na tym kanale, pomiędzy subskrybentów, także, moi drodzy, będziemy się fajnie bawić. Godzina dziewiętnasta z marginesem błędu. Hitbox T V Niklaus, link macie w opisie. Macie też link do apki tej, która powiadamia o streamach, darmowej, niezawirusowanej, także polecam ją, moi drodzy, serdecznie pobrać, żeby wiedzieć dokładnie co do minuty, kiedy jest livestream. I co? Widzimy się, moi drodzy, bydźcie tam. Obecność obowiązkowa.